Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Mulawa, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną jest pan Michał, pan poseł Michał Połuboczek, ale nie jesteśmy sami, jesteśmy przedstawicielami branży kominkowej. Szanowni Państwo, dramatyczna kwestia nam się szykuje w branży kominkowej, to znaczy Komisja Europejska chce zakazać, forsuje zaka- za- zakazy i nie będziemy mogli w niedługim czasie ogrzewać nasze, nasze domy drewnem, peletem i węglem. Szanowni Państwo, limity emisji mają być obniżone do poziomu takiego, który jest, jest całkowicie niezauważalny z punktu widzenia środowiska.
Te normy wyeliminują praktycznie zupełnie piece, kominki na paliwo stałe, gdyż te normy są praktycznie niewykonalne do, do spełnienia, bądź jeżeli wykonalne, to bardzo, bardzo drogo. Drewno zostanie zastąpione gazem, prądem, a co gdy gaz czy prąd nie dotrze do tego domu, zwłaszcza tego domu, który stoi gdzieś dalej w polu.
Krzysztof Motel, podstarszy Cechu Zdunów Polskich. W naszej strefie klimatycznej oraz w naszym kraju ogrzewanie to jest kwestia przetrwania. Aby utrzymać zdrowy i suchy budynek, trzeba go ogrzewać przez większą część roku. Niezależnie od dostępu do, od, do gazu, do energii elektrycznej yy, i do rozbudowania domowych instalacji grzewczych, kominek albo piec to jest jedyne źródło ogrzewania, które w sytuacjach awaryjnych lub kryzysowych zapewni ciepło i bezpieczeństwo energetyczne. Kominek daje nam nie tylko bezpieczeństwo energetyczne, ale także niezależność energetyczną i chroni nas przed monopolem dostawców prądu i gazu. Ostatnie działania Unii Europejskiej polegające na wdrażaniu i promowaniu, promowaniu Zielonego Ładu i działania Polskiego Ministerstwa Klimatu i Środowiska zmierzają do całkowitego uzależnienia nas od energii elektrycznej. W przypadku ograniczenia możliwości pozyskania tej energii ze spalania węgla, który jest naszym własnym paliwem, będziemy musieli tę energię importować. Podobnie jest z gazem, który w Polsce powszechnie używamy, a który pochodzi głównie z importu. Bez biomasy sobie nie poradzimy. Biomasa to jest drewno kawałkowe, brykiet, pelet, to, to jest biomasa leśna, na której stoi polska gospodarka i polskie ogrzewnictwo. Uważam, że każdy powinien mieć możliwość zapewnienia sobie bezpieczeństwa energetycznego, chociażby przez możliwość posiadania i używania takiego urządzenia jak piec lub kominek. Każdy powinien mieć prawo wyboru takiego źródła ciepła, które jest dla niego najbardziej odpowiednie, to znaczy będzie dostosowane do warunków mieszkaniowych, do warunków klimatycznych, do możliwości ekonomicznych. Ograniczenie możliwości korzystania z najtańszego źródła ciepła, jakim jest piec lub kominek, To jest skazywanie wielu ludzi na ubóstwo energetyczne.
Branża kominkowa w Polsce i branże z nią związane, pokrewne, to jest sto tysięcy miejsc pracy. Obecnie w Polsce producenci, nasi producenci to dziewięćdziesiąt procent rynku. Nasi producenci w tej chwili to są firmy ze stuprocentowym kapitałem polskim. Nasze firmy polskie coraz bardziej podbijają rynki europejskie, ale również i rynki światowe. dziewięćdziesiąt procent nowoczesnych ogrzewaczy pomieszczeń w Polsce w tej chwili montowanych, produkowanych jest w Polsce przy stuprocentowym kapitale polskim. sto procent firm instalatorskich to firmy polskie, zwykle, zwykle są to małe firmy rodzinne. Produkcja drewna opa-, opałowego wspiera gospodarkę w wiejskich, często ubogich regionach, a drewno opałowe to w większości odpad poprodukcyjny. Energia odnawialna z drewna jest niezbędna jako substytut paliw kopalnych. Ogrzewanie drewnem to najbardziej niskoemisyjna forma ogrzewania w najmniej, najmniejszym śladzie węglowym. Ogrzewanie drewnem jest zabezpieczeniem energetycznym dla milionów Polaków na wypadek klęsk żywiołowych, braku dostaw energii elektrycznej, awarii, wojny czy niestabilnych cen prądu lub gazu.
Wojciech Perek reprezentuje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Kominki i Piece. Z systemowym niszczeniem branży kominkowej i w ogóle możliwości używania kominków do ogrzewania i drewna do ogrzewania mamy w Polsce do czynienia już od kilku lat. Tutaj nie ukrywają się takie organizacje jak Polski Alarm Smogowy, Frank Bold Polska, Instytut Ekonomii Środowiska. One są wspierane przez inne fundacje światowo, o światowym zasięgu, Client Earth czy też Clean Air Fund, które to z kolei fundacje czerpią środki z niewiadomych źródeł. Nie możemy ich zidentyfikować. Niestety te wszystkie fundacje mają otwarte drzwi obecnie do Ministerstwa Ochrony Środowiska i narzucają jakby ton i narrację. I w to niszczenie tej branży kominkowej i ograniczanie możliwości używania kominków przeniosło się teraz na poziom Unii Europejskiej, ponieważ trwają właśnie prace nad nowym ekoprojektem, nad rewizją ekoprojektu. Natomiast nowy ekoprojekt w takim kształcie, w jakim on jest teraz proponowany, On narzuca takie limity emisji, oprócz tego narzuca takie sposoby badania, narzuca obowiązki przeprowadzania kontroli, obowiązkowe urządzenia peryferyjne, jak filtry, jak katalizatory, jak sterowniki, gdzie spełnienie tego wszystkiego jest praktycznie niewykonalne. I jeśli ten projekt wejdzie w życie w takim kształcie, jakim jest teraz proponowany, to wycina on całkowicie branżę kominkową w całej Polsce i w całej Unii Europejskiej. I to nie są jakieś teorie spiskowe, o czym ja mówię, czy jakieś bajania. Dokładnie wczoraj miało miejsce takie forum konsultacyjne, gdzie na poziomie Komisji Europejskiej, gdzie byliśmy reprezentowani przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Niestety nie wiemy jeszcze, jakie to ministerstwo zajmie stanowisko, a w tym momencie kluczowe są stanowiska ministerstw państw członkowskich w tym głosowaniu tego nowego ekoprojektu. W zasadzie tylko to może powstrzymać to szaleństwo. Szanowni Państwo, wyobraźcie sobie Polskę albo Unię bez kominków, bez możliwości ogrzewania drewnem. Pierwsza ostra zima doprowadzi do katastrofy, przynajmniej w naszej strefie klimatycznej. W naszej strefie klimatycznej ogrzewanie jest niestety kwestią przeżycia. Albo dojdzie do przeciążenia sieci, albo nawet jeśli ogrzejemy się gazem, jeśli ogrzejemy się prądem, to rachunki, jakie przyjdą później, doprowadzą do katastrofy ekonomicznej tysięcy gospodarstw domowych. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dwa słowa jeszcze należy tutaj dodać. Nie dajmy sobie wmówić, że urzędnicy Komisji Europejskiej wiedzą lepiej, co jest dobre dla Polaków żyjących w naszym klimacie. Ci ludzie kompletnie chyba zapomnieli albo nie wiedzą, więc, więc informuję, że piece, które produkują polscy producenci na paliwo stałe, na pelet, na drewno, na węgiel, to są piece, które spełniają najwyższe jakość, jakościowo normy. Kominki to są kwestie do życia, przeżycia. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z ostrą zimą, nastąpi zerwanie lin trakcyjnych, ktoś ma ogrzewanie na energię elektryczną, to po prostu może zamarznąć. Koniec, kropka. Na tym to polega, szanowni Państwo. Nie dajmy sobie wmówić, że my nie wiemy, o czym, o czym mówimy jako Polacy. To są kwestie, to nie są duże, duże słowa, które ja mówię, tylko naprawdę może dojść do, do fatalnych sytuacji. Fatalne sytuacje już powoli rozpoczynają się wtedy, kiedy architekci proponują domy bez kominów, które już właśnie mają zapobiec na wczesnym etapie, na, na, na etapie budowy domu, żeby takiego kominka nie można było zbudować. I szykujemy sobie katastrofę, e, katastrofę sami sobie poniekąd, ale nie dajmy sobie jeszcze narzucić, narzucić prawa europejskiego i nie dajmy sobie wmówić, że ten nowy ekoprojekt służy środowisku, służy Polakom czy komukolwiek. To jest projekt ideologiczny, z którym głęboko jako Konfederacja się nie zgadzamy. Zrobimy wszystko, żeby ci ludzie, którzy stoją wokół mnie i ich rodziny miały dalej miejsca pracy i mogły funkcjonować w spokoju w środowisku gospodarczym w Polsce.